Witajcie ponownie, jesteśmy po zakończeniu głównej fabuły i dzisiaj zrobimy sobie zagadki człowieka zagadki. Tutaj mamy, już wam mówię, osiemdziesiąt jeden procent aż całej gry. I teraz przed nami chyba siódma zagadka człowieka zagadki, w sumie próba <laughs> człowieka zagadki. Tutaj sobie zrobimy, myślę, w tym odcinku te dwie próby i wam pokażę, jak wyglądają te zadania poboczne. Bo tutaj została ostatnia misja z Azraelem. Tutaj tak samo w tej sprawie zbrodni mamy też ostatnią misję. Tak samo ze świetlikiem. I tutaj jeszcze muszę przejąć te kilka punktów. Też będzie w sumie ostatnia misja z, Deathstro-, z Deathstroke'iem. I to wam pokażę w kolejnym odcinku. A w osobnym jeszcze może tych strażników. Chociaż nie wiem, może też je złapię poza nagraniem i pokażę wam końcówkę. Także tutaj będziemy mieli jeszcze sporo zabawy z tym człowiekiem zagadką i wam pokażę te wszystkie zakończenia tych misji pobocznych. No i oczywiście jak się uda, to będzie to ostateczne zakończenie. No ale zobaczymy. Na razie lecimy tutaj do niego.
The unexamined life is not worth living, Detective, and I've been wondering why I let you aggravate me so.
Hello. Ciekawe, co teraz przygotował.
You're a cheat and a liar.
Tutaj zostało chyba
A dressed-up strong man playing with expensive toys.
trzy albo cztery zagadki, zobaczymy. Chyba siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, to pewnie cztery.
World's greatest detective, ha! And everyone from Gotham to Star City believes it. I cannot abide a fraud, detective, a dilettante masquerading amongst his intellectual betters, stealing every last scrap of appreciation, dignity, and respect.
Tylko żeby odblokować to naj-, najlepsze zakończenie, to potrzeba mieć sto procent gry, więc nie wiem, czy te zagadki wszystkie będę szukał, bo tam jest tego mnóstwo. Ale spokojnie, może damy radę. Chciałbym odblokować to na sto procent. A jeśli się nie uda, to wam pokażę ten upadek rycerza uproszczony, ale to jeszcze zobaczymy. Tu mamy wyciągarkę, widzę. Co?
Welcome, Detective, to the drain I'm going to figuratively and quite possibly literally flush you down.
Aha, tyłem. No widzę, że tyłem będziemy zjeżdżać tak jak w jednej misji.
The goal of this aquatic examination could not be simpler, Detective.
Odblokujesz mi to?
Lower the water like so. Like so. Before that, however, it's time for a riddle.
Oj, coś tam się dzieje.
Riddle me this, Detective. What do bats do when they're at home?
Dobra, odłączę na chwilę. Ej, zobaczmy. Tam są jakieś wejścia. Dobra, pewnie będzie trzeba tak zjechać na dół.
Well done, Detective.
O!
I think you're getting the hang of it.
Tara. I teraz tutaj. Tak jest, uważaj. I muszę przesunąć pewnie ten symbol. Dobra. Uważaj. Okej, i tam muszę wylecieć. No mega spoko. Dobra. Pierwsze zaliczone.
That's one Batman.
<laughs>
The water might be lower, but you're still out of your depth.
Zagadki to ja lubię. Dało się? Aha, działa. Działa drugie. Wskakujemy z powrotem. Teraz chyba muszę stąd jechać.
Look at you, Detective, hanging there in that hideous machine like a particularly ugly chandelier.
Dobra, świetnie. Tu jest dwójeczka. Chyba po kolei coś tu musimy zrobić. Mi się wydaje.
You know, Detective, if I'd rigged that grapple point to detach, you could be dead in a moment.
Dobra, tu.
But where would the satisfaction be in that?
Spokojnie, spokojnie, idziemy na dół.
You will be your own downfall, Detective.
Okej.
I have no doubt.
Teraz mamy tutaj wejście. Musimy to przesunąć znowu. Na ten zielony symbol Batmana. Dobra, spoko, spoko. Okej. To jeszcze rozwalimy. I wbijamy. Na pełnej. Ej, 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 co to było?
Another switch? Why, the water is almost as low as Catwoman's chances of freedom.
O! Dzień dobry.
Why don't you celebrate with my friends?
Ej, knockout z użyciem bat tego, Batmobilu. Spoko.
You know what? You know what?
Okej, to było łatwe.
I wanted you to destroy the robots. I did. I did. It's all part of my immaculately constructed master plan.
Ale nadal tu jest to pod napięciem?
So there!
Nie, już nie. Dobra, to wbijamy. Zobaczmy, jak sytuacja na froncie. Tutaj mamy trzecią kulę. Nie wiem, czy ja się tam dostanę. Gdzie jest trójka? Nie, nie dostanę się. To przesuńmy to trochę może. Spokój się.
Detective, do you have a death wish? Is it merely incompetence at carrying out said inclination that has kept you alive so long?
Tak. Dobra, dobra. Tutaj zjedziemy sobie na dół. Dobra, to ja wbijam.
Don't think I haven't been tempted by a cheap trick and a quick death, Detective.
Okej, fajnie. Fajnie, fajnie.
But no, I will beat you fairly.
Dobra, uspokój się. Idę na trójeczkę.
I will let you test yourself against me and laugh as you fall short.
I zjeżdżamy. Patrzcie, droga wolna, nie? Tutaj może trochę walnę, ale... Okej, przejechał. I zobaczmy, gdzie jest... Przycisk jest tu, dobra. Okej. Stój! Mega. Aha, i nie muszę rozwalać. To wbijamy. Ej, no chłopie. Ja chcę lecieć. No. <laughs> Ju i prosto. Dobra, świetnie.
Excellent, excellent. You are barely keeping up to the precise degree my equations predict.
Ej, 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 tu widzę jakaś wieżyczka. To nie.
Predict.
To rozwalimy sobie z chęcią.
Careful on your way out.
No i mega. Ej, i teraz jest przycisk na środku. Ej, zobaczcie to. Czekajcie, tu jest takie A. I tutaj z lewej strony tego A zmień na kobietę kota.
Hey, Eddie, can't we play a different game?
Okej.
This one's getting old.
Okay. A tutaj. Dobra, jasne. To bierzemy. Ha.
Here's hoping Eddie hasn't started cheating.
Kurde, musi być dobre. No, pokaż ile tam masz. Trzy, to jeszcze dwie zagadki teraz?
And they say black cats are bad luck.
No fajnie.
Another key.
Projekt śmierć.
Well done. Of course, you'll lose all nine lives in an instant should I push this detonator.
Zrobione. A może otworzysz drzwi?
Another door unlocked.
O.
What a surprise.
Hurra, to przyjdziemy tu za chwilę. Tu muszę się wydostać jeszcze. Dobra. Śmigamy. Fajnie wygląda ten biały samochodzik. Dobra, to zrobimy sobie drugą zagadkę, nie? Od razu. To będzie taki odcinek tylko z Riddlerem teraz. I gdzie jest wyjazd? Tam. Opuszczam to magiczne miejsce. Od razu polecimy do sierocińca.
I have always been the smartest man in the room, Detective, forced to endure the suspicions and mockery of those whose meager mental faculties prohibited them from appreciating that fact. And then you appear in Gotham, dressing up your cognitive capabilities, marginally superior as they are to that of the average hoodlum, in the guise of a crusading hero.
Spoko, spoko to.
And oh, how the people swooned. To the orphanage, hero! It's time to rejoin Catwoman for another trial.
Hurra! Do sierocińca, tak jest. I to będzie chyba już ósma. Jak dobrze liczę. Zaraz zobaczymy nawet na tym wykresie. Dobra. Wyjeżdżamy. No i zobaczmy. To jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To było, to była siódma, teraz ósma. To tam się widzimy na miejscu.
Selina's still trapped at the orphanage, together We'll get her out.
Jesteśmy, od razu idziemy na kolejną próbę. Tu z buta. Teraz pewnie będzie jakaś kooperacja.
It doesn't take much to tame a cat. Make them wear this, and then
You're back.
I said I'd get you out of here.
O, co tak śpisz?
I know. It's just... <sighs> nothing. Let's get to the next room, okay? Before my head explodes.
No dobra. Ale serio, tam zostały dwa, więc... Ciekawe. Uuu.
Well, hello again to my favorite comedy double act.
Well. No witamy.
I'd just like to say what a novelty it's been constructing riddle chambers for two half-wits instead of one. Why, that's practically a whole wit between you.
Tu jest jakieś drugie przejście.
<laughs> Dark Knight, when you failed your feline friend and are done mourning over her headless corpse, perhaps we'll do this again with, uh, Robin?
Pewnie dla kota.
<laughs> Or maybe that prodigal son of yours over in Blüdhaven.
Co ty gadasz tam? Rozwalimy cię w pył. O, o, o.
Can you get up there?
The ceiling? Easy.
Dobra, to ja idę tu. A ty sobie wejdziesz chyba do góry, nie? Jak możesz wejść? Skocz na sufit. Tak. <laughs> No zobaczcie, jak chodzi. Fajne. Widział prosto. Okej.
Riddle me this. Can a maze still amaze if it doesn't have walls? If it doesn't have walls?
Widzicie, jest jakaś kropka, nie? A ten co ma? Ten ma też kropkę. Będzie pewnie na zmianę. To ten miał tu.
Oh, what a shock. For you, I mean, Detective. <laughs> I was expecting it.
A Selina ma tu. Już dobrze idzie.
Did that hurt, Catwoman?
Aha, dobrze.
Good. That pain is what stupidity feels like. Stupidity feels like.
Ej, i teraz ten ma.
You know, I have...
Tutaj jedno do przodu.
Oh, Eddie, you're going to feel very, very stupid when I catch up with you.
Trzy w bok. Ile tam jeszcze było? Jedno w bok.
Halfway there.
O kurde, co tu się dzieje?
Now for a final twist. Twist.
Fuck.
Twist.
Trzy. Trzy w bok na środek. Okej, teraz widzę. Jak to tam było? Tutaj na dół. Aha, i trzy do góry. Poszedło. Poszedłem trzy? Nie, jeszcze jedno. Dobra. I teraz nietoperek. Gdzie on jest? Kurde, ale jaja. Aha, on jest w tym miejscu. Dwa od brzegu.
To jeszcze dwa i jedno w górę. Okej. A u ciebie co tam się zmieniło? Tu jesteś. Na trzecim. Tu dwa do góry, jedno w bok.
Nearly there, Selina.
Ale jaja. A ten już prawie jest. To musi się dostać jeszcze. Aha, dobra.
Done on this side.
No to ten już jest, mogę zejść, tak? A ty jak tam? Tutaj, na środek. Jeszcze w bok. Dobra.
Okay, done over here.
Gitara!
Congratulations! And now your reward. Robot!
No ej no, ja chciałem tą. To ja miałem czerwone, teraz kobietą, dobra. Ja chciałem kluczyk.
Come on.
Ale przynajmniej się pobawimy jeszcze. Świetnie. Ty masz niebieskie, Baciu.
Such a gentleman.
Okej. Chyba ostatni dla mnie. No dobra.
Fine. The key. Take the key.
Świetnie.
I suppose you just about earned it.
To chodź, chodź. Ja ci teraz dam. Hm. Jeden został. Ale jaja.
When I get out of here, I'm sticking this collar around Eddie's neck.
Fabryka zagadek. <laughs> No zobaczmy,
Well, how clever the pair of you must feel.
co tam powiesz.
How smug. Well, I hate to intrude upon this miserable little moment of victory, but I wanted you to be aware you're very unlikely to see one another again.
Co ty gadasz?
Catwoman, the Batman will fail you, because waiting for him beneath Ranelagh Ferry Terminal is my greatest trial.
Najtrudniejszy z testów?
Wal się.
Batman, are we...
Don't let what Riddler said get to you.
Jeszcze tu przyjdę.
Eddie is an idiot, but he's an idiot who built a series of
Spokojnie, spokojnie. Ej, Jokera tu nie ma już teraz. Dobra. To myślę, że tak będziemy sobie robić po dwie zagadki. I zobaczmy, ile ma już procent mamy. osiemdziesiąt trzy, no spoko. Tutaj zostały dwie i później jeszcze... Jeszcze coś. No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Czy będę mógł z nim walczyć później, czy muszę rozwiązać te zagadki. Tego muszę się dowiedzieć. No i dobra, to będzie na tyle w tym już takim pobocznym odcinku. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia następnym razem. Cześć!